Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone. Tak, już widzę, że mam jakiś pakiet nieotwarty, w sumie nie wiem czemu. Może nam się jakiś legendar trafi, to by było dość zaskakujące. Nie. W sumie czego się mogłem spodziewać? Chociaż jakaś rzadka karta nowa? Nie, chyba mam już dwie takie. Dobra, ale przejdźmy do odcinka. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie arenę. Ostatnio nam arena dobrze poszła, więc myślę, że dzisiaj pójdzie. Miejmy nadzieję, że też równie dobrze, albo chociaż prawie tak samo dobrze jak ostatnia. Kasy mam, jak na mnie to sporo. Tak zaczął się sezon czerwcowy. Oczywiście nie jest żadną niespodzianką, że nie wbiłem legendara w poprzednim sezonie. Jak widzicie, nie złożyłem jeszcze talii, więc dzisiaj się zajmiemy najpierw złożeniem talii i przede wszystkim wybraniem klasy. Dlatego też trzymamy kciuki, żeby mi się trafił kapłan, mag, w sumie może też być szaman. A teraz wszystkie trzy mi się trafią do wyboru. Druida nie chcę, Warlocka też nie za bardzo. Wybierzemy sobie kapłana. Kapłanem w sumie dawno areny nie grałem, chyba. Tak mi się wydaje. Dlatego też weźmiemy Anduina i zobaczymy, co nam się tutaj ciekawego trafi. Wskrzeszenie może być całkiem spoko, tylko nie wiem, czy nie jest za bardzo losowe. Dobra, ale i tak weźmiemy wskrzeszenie. O, super karta, mój ulubiony ognik. Nie, święty nadzorca oczywiście. I teraz, które wolimy słowo cienia? Które słowo cienia jest cenniejsze? Weźmiemy słowo cienia ból. Oczywiście kapłanka, co by sobie kart podobierać. Załogowy szatkownik. I tutaj ukłon dla was. Nauczyłem się, że to jest szatkownik, a nie szkatownik. Aczkolwiek jestem na was obrażony, że tak mnie pocisnęliście. Bo szkatownik to był mój taki element rozpoznawczy. Dobra, bierzemy szatkownika. Co my tutaj mamy? Giermek Argentu. A, weźmiemy sobie kradzież myśli. Jak na losowo, no to wszystko niech będzie losowe. Weźmiemy tygrysa, jest całkiem spoko stworem. No niech będzie trog, może powstrzymamy jego przeciwnika przed używaniem zaklęć, krasnoluda. Tutaj myślę najbardziej mi się przyda święty ogień, gdyż ja nie wiem, czy za bardzo będziemy mieli jak buffnąć. Słowo mocy tarcza, jedyny buff sensowny w tej grze. A propos buffów, weźmiemy mrocznego kultysta. I z tych trzech niech będzie golem zbożowy. Tak, muszę trochę większych stworów zacząć dobierać, bo niedługo moja talia będzie trochę tania. Dobra, weźmiemy Drakonida, aczkolwiek nie przepadam za tym stworem. Druga kapłanka się może przydać. O, Drakanin czarownik ze słowem mocy tarcza może być całkiem spoko, dlatego też weźmiemy jego. Tutaj powiedzmy weźmiemy Monterkę, niech tak będzie, już tutaj bez żadnego uzasadnienia. Trog twardopaszczy, kolejny stwór, który powstrzyma jego przeciwnika przed używaniem zaklęć. Z tych trzech stworów lubię, wezmę śluzożera, który, którego szczerze mówiąc lubię.
Bombardier może? Żaden z tych stworów nie należy do moich ulubionych, ale niech będzie Bombardier. Święty cios, zawsze to jakiś removal. Taunta sobie weźmiemy, co mi tam. Kolejny świątynny nadzorca, zawsze spoko. Z tych trzech to najchętniej nic bym nie brał. Ale weźmiemy szlam, może nam się przyda. Tarczownik czy berserker? Weźmiemy berserkera. Na arenie może być tak, że mój przeciwnik nie będzie miał za bardzo czym go zniszczyć. Kolejnego troga. Mamy legendara. Hobgoblina bym mógł wziąć. Z kapłanką by się dobrze zgrywał, ale w sumie tylko z kapłanką, więc jednak weźmiemy starcie umysłów. Czyli jeszcze jeden element losowości do mojej talii. Wierzch Stralmaru czy Boski Duch. Dobra, weźmiemy to. Z Boskim Duchem wewnętrzny żar się w sumie dobrze zgrywa. I na zakończenie mam sporo mechów. Daj przyjaznemu mechowi plus cztery do zdrowia. Ile ja mam mechów w talii? Jeden, dwa, dwa. Dobra, niech będzie nożownik. Talia jaka jest, każdy widzi. Zaklęć to tutaj za dużo my nie mamy. Szkoda, że nie mamy słowa mocy, słowa cienia śmierć, ani mind controla. Będzie, nie będziemy mieli za bardzo jak się pozbyć dużych stworów przeciwnika. No ale dobra, sprawdźmy jak nam na tej talii pójdzie. Miejmy nadzieję, że uda nam się coś tutaj wygrać. I że mimo, że talia na pierwszy rzut oka nie wygląda na zbyt mocną, to może się okazać, że jest zaskakująco dobra, bo już nieraz się tak okazywało. A tymczasem szukajmy przeciwnika numer jeden, którym jest Uther Światłodzierzca.
Kontra! Uther!
O niku...
Będę walczyć z honorem.
No, o niku właśnie takim.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Dobra, zaczynamy w ten sposób. To myślę, że to sobie wymienię. Kradzież myśli zostawię. Może coś ciekawego z tego wyniknie. Ręka początkowa mogła zawsze być gorsza, więc nie narzekam. Nie zrób nic. Dzięki. Dobra, bierzemy troga. I być może powstrzyma to mojego przeciwnika przed używaniem zaklęć. Tym bardziej, że jeżeli mój przeciwnik nie zabije troga, to go zawsze będę mógł podleczyć. No i co?
Osłony w górę. Alarm czerwony.
Tak, strasznie nie lubię tego stwora. Bo on zawsze problemy. Problemów przytwarza. Stwarza, przytwarza. Jest takie w ogóle powiedzenie jak przytwarza problemów? Dobra, podleczymy go. Chciałem na niego użyć boskiego ducha, ale uznałem, że może mi się przydać później. Tym bardziej, że paladyn raczej żadnych removali nie ma. W owce mnie nie zamieni, w żabę mnie nie zamieni, Assassinate'a nie rzuci. Więc może na przykład na berserkera z Gurubashi się przydać. Chociażby.
No i co? Okej. To ja zrobię po raz kolejny powtórkę z poprzedniej tury. I czekamy, czy się stanie dalej. Tak, nie niszczyłem upiora many, dlatego że mogę go zniszczyć w kolejnej turze, a póki co, dopóki on żyje, to stwory mojego przeciwnika z okrzykiem bojowym są droższe, więc dla mnie taka sytuacja... Czy wszystkie stwory? Wszystkie. Czyli dla mnie taka sytuacja jest w sumie komfortowa. Słowo mocy tarcza. Zrobimy tak. Zniszczymy upiora, tak jak mówiłem. Ciebie podleczę po raz kolejny. I w sumie sobie dobierzemy kartę. O, kapłanka. Od razu ją wystawię z nadzieją, że przeżyje tę turę, chociaż znając życie, moje szczęście pewno nie przeżyje.
Ktoś jest ranny?
No i co? W sumie tak się zastanawiam, to mógłbym zacząć boskim duchem buffować na full troga. A potem może by mi się trafił y, wewnętrzny żar i mój przeciwnik by miał przesrane <laughs> ze stworem dziesięć na dziesięć. No, Uther. Co ty tam tak kombinujesz? Sześć kart w dłoni, pięć many. Myślę, że nie masz aż tyle możliwości, żeby tyle się nad nimi zastanawiać. Co z nim chcesz zrobić? Aha, okej. Chcę być cwany i zrobił coś takiego. No dobra. Mi to tam nie przeszkadza. Kart ci i tak, i tak nie będę dobierał, więc może sobie mieć tego buffa na sobie. O, kolejna kapłanka, to ciekawe. Dobra, zrobimy tak.
Już się robi.
Dobierzemy mu kartę. Co mi tam? I przyzwiemy berserkerka. Berserkerka. Berserkera z Gurubashi. Miejmy nadzieję, że nie dobrałem mu nic dobrego. Teraz najchętniej bym tego stwora wyciszył, ale jednak nie. Upiorny pajęczak, no dobra. I naganiacz mechów. Czuję się, jakbym walczył z magiem na mechanicznych stworach. Niemalże. Dobra, zrobimy tak. Ciebie bafnę.
Już się robi.
Yy, tego oto kolegę zniszczymy. Podleczymy kapłankę. Czemu nie? Co dostaniemy? Starcie umysłów. Możemy to użyć w kolejnej turze. Dobra, berserkerem z Gurubashi zaatakujemy tego oto stwora. I w sumie moim trogiem znowu dobierzemy mu kartę, ale co mi tam? Zawsze mu zniszczymy stwora, więc <laughs> wyjdzie na zero. Kartę mu dobierzemy, stwora go pozbawimy, więc źle nie jest. Teraz byleby mojego berserkera z Gurubashi jakoś zachować przy życiu jak najdłużej się da.
No, co tam wymyślisz?
Pozwól mi się zastanowić.
Okej. Za krucjatę. Ło, pająk zagłady, no patrzcie. Po kapłance, po kapłance, ty dziadu, ty czekaj no. Ale będzie zemsta. Świątynny nadzorca. Dobra, trogiem cię zniszczę. Po raz ostatni dobiorę ci kartę. A i w sumie wiecie co, użyjemy starcie umysłów.
Władam mocą czarnoskrzydłego.
No. Powiedzmy, niech będzie. Dobra, wystawimy kolejną kapłankę, mojego berserkera podleczę. I dobiorę kolejną kartę.
Gotowe.
Święty ogień, okej, całkiem spoko. Przy okazji wiem, że mój przeciwnik ma plugawiciela, czyli być może ma jeszcze jakieś smoki w talii. A może to jest smoczy paladyn? Nie no, na arenie raczej małe, pra- małe prawdopodobieństwo stworzyć popularną talię z Constructed. No, co tam wymyślisz? O nie! I od nowa będę musiał go buffować. Tak, to jest jedyna problematyczna rzecz na Berserkeru z Gurubashi. Że, jak, że na Paladynie, walcząc z Paladynem. Czy może mi jednak obniżyć atak do jednego? Akurat na Berserkerze to jest mniejszy problem, bo zawsze Berserkera można z powrotem nabafować. Gorzej by było, jakby to użył na czymś innym. Dobra, świątynny nadzorca na niego.
Śmierć uzurpatorom!
Nie, no myślę, tragedii nie ma. Raczej mój przeciwnik tutaj nic nie wymyśli, chyba że zaraz wyskoczy mi z jakimś Deathwingiem, czyli śmiercioskrzydłym. Bo i takie rzeczy się na arenie zdarzały, ale miejmy nadzieję, że tak źle nie będzie. Poza tym w obecnej sytuacji tak on by więcej na tym stracił, bo wszystkie karty z ręki mu wypadły.
Burczy.
Dobra, mamy śluzożera. No i co?
Czekam na rozkaz.
W sumie tak się zastanawiam, czy naprawdę było sens obniżać atak mojego berserkera z Gurubashi, kiedy mogę od nowa go buffować. Dobra, mamy szatkownika, ale szatkownika używać nie będę. Zrobimy natomiast tak. Ciebie zniszczę moim nadzorcą. Albo wiecie co, jednak użyjemy szatkownika, a co mi tam? Ukradniemy mu dwie karty, może coś przydatnego. O, Protektor Argentu z boską tarczą, jak ślicznie. Dobra, ty giniesz, ty giniesz, podleczymy plugawiciela. I czekamy, co się stanie dalej. To akurat boska tarcza może mi się przydać w zniszczeniu jakiegoś dużego, dużego stwora, przy okazji nie tracąc mojego. Na przykład jak rzucę na świątynnym nadzorc-, na świątynnego nadzorcę, czy na plugawiciela.
Ile mam w ogóle obrażeń na polu? osiemnaście, dwadzieścia dwa. O, siema! A to ciekawe.
Mam ważną pracę. Nie przeszkadzać!
Tak, kolejna karta, która sugeruje, że mój przeciwnik może mieć talię na smokach. Dobra, to teraz zrobimy tak. Rzucimy boską tarczę na niego, tak jak mówiłem.
Nie na mojej warcie.
Dobra, ciebie niszczę. Ktoś tam dostaje buffa. Eh, bez tragedii.
Śmierć uzurpatorom!
Dobra, bez, buff, buffniemy sobie Berserkera po raz kolejny, co mi tam. I w końcu po takim czasie możemy się przebijać do mojego przeciwnika. Bo w sumie już tyle stworów postawiliśmy na polu, jeszcze chyba ani razu Utera nie uderzyliśmy przez twarz. No co tam Uther? Co tam dla nas ciekawego masz? Strażnika Królów, okej. I dobierze sobie sporo kart, bo chyba aż cztery z tego co liczę. Dobrze? Liczę? Trzy, jeszcze jedna? Tak, dobierze sobie cztery karty. Ile mi zostało w ogóle kart? Siedem. Okej. Dobra, świątynnego nadzorcę mogę poświęcić, nic się nie stanie. I teraz tak.
Uzurpatorom!
Uderzymy go tyle razy, ile mogę i przyzwiemy Drakonida, który teraz będzie stworem dziewięć na dziewięć.
Skrzydłego!
Wiem, że mogłem go dobić świętym ogniem, ale pobawimy się jeszcze z nim. Niech ma nadzieję, że jeszcze może wygrać, chociaż widząc to na polu, co ja teraz widzę, raczej szanse są małe. Bo jeżeli zniszczy mi wszystko, to go dobiję świętym ogniem, a jeżeli wyleczy się nakładaniem rąk, to wtedy zabiję go stworami.
Władam mocą czarnoskrzydłego!
Okej. I co? Ale jak widzimy, ma smoka w dłoni.
Mam wielgachna
Tak, jeszcze raz mi go bafnie. I uciekł.
Zwycięstwo jest twoje.
Dobra. Widać, nie był zbyt bojowo do nas nastawiony. No dobra, szukamy kolejnego przeciwnika na dzisiaj. W sumie powiem wam, poszło całkiem spoko. Aczkolwiek jednak to był przeciwnik numer jeden, a na arenie zawsze im dłużej jesteśmy, tym trudniejsi przeciwnicy. Więc nie ma co zachwalać dnia przed zachodem słońca. Zobaczymy, jak nam pójdzie kolejna walka. Może już nie będzie tak kolorowo i tak łatwo. A tymczasem sprawdźmy w ogóle, przeciwko jakiej klasie przeciwnika staniemy. No, tym razem mamy Valirę Sanguinar. Tak widać, trafiamy dzisiaj na posługujące się bronią klasy.
Zachowaj
O, w sumie słowo cienia ból i kapłanka na początek nie jest źle.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Całkiem zapomniałem, że słowo cienia ból mam w talii. Bo ostatnio mi się chyba przez całą walkę nie trafiło. O, druga kapłanka! Zobaczcie, jak ślicznie.
Jak dobrze pójdzie, to sporo kart podobieramy. Dobra, oczywiście używamy kapłanki.
Ktoś jest ranny?
Jak mój przeciwnik użyje coś w kolejnej turze, to będę kombinował. Jak nic nie użyje, to wystawię drugą kapłankę. Więc wszystko zależy od tego, co zrobi Valeera Sanguinar. Oczywiście dla mnie było najlepiej, jakby nic nie zrobiła. No i zdecydowała się mnie posłuchać, czyli całkiem spoko.
Ktoś jest ranny? Już się robi.
Dobra, mamy dwie kapłanki. Jak obie przeżyją, to w kolejnej turze dobierzemy aż dwie karty. Aczkolwiek obawiam się trochę ciosu w plecy i daggera mojego przeciwnika. Zobaczmy, czy słusznie się tego obawiam. Nakręcony gnom. No i co oprócz tego? Moneta. I...
To nasze miasto, frajerze.
No.
No właśnie.
No okej, niech będzie. Dobra, dwóch z tych stworów mogę się pozbyć.
Już się robi.
Jeden.
Już się robi.
Dwa. Mogę użyć słowo cień, słowa cienia ból do zniszczenia trzeciego stwora, ale jednak wolę podleczyć kapłankę i dobrać dwie karty.
Gotowe.
Przypuszczam, zaraz drugą kapłankę stracę, ale jednak dwie karty. Co dobiorę, to dobiorę. O, oprócz tego dostaliśmy żrący bagienny szlam, więc w razie czego będziemy mogli zniszczyć broń. Właściwie jej, bo Valeera to żeńska postać. No i co?
Tyle możliwości.
Tyle możliwości. No nie wątpię, że masz tyle możliwości, zatrzymany. No uderz tą kapłankę. Wiem, że tego chcesz. Aż mu się oczy świecą do tego, żeby, żeby uderzyć moją kapłankę. O, misiek! Okej.
O!
Niech będzie. I teraz trzeba trochę zmienić plan. I tak, słowo cienia ból idzie na miśka.
Już się robi.
A kapłanką dobieramy kolejną kartę. Co tym razem? O, Berserker, czyli właściwie karta, która nam poprzednią walkę wygrała. Ale jeżeli wystawi coś, co będzie miało co najwyżej cztery punkty życia, to będziemy musieli jednak przyzwać Bombardiera zamiast Berserkera i Berserker będzie musiał jednak chwilę poczekać. W sumie tak czytam tą kartę, ja się dziwię, dlaczego, że ten okrzyk bojowy to jest zadać cztery punkty obrażeń losowemu wrogiemu stronnikowi.
Sobie myślę.
Bo zawsze kiedy mój przeciwnik używał tego stwora przeciwko mnie, to zawsze uderzał on dokładnie to, co było dla mnie niefajne, a dla mojego przeciwnika idealnym celem. Dobra, Berserker z Gurubashi. Miejmy nadzieję, że w tej grze także mi się uda go trochę nabafować, aczkolwiek przeciwko Łotrzykowi już jest trochę gorzej, gdyż Łotrzyk może Berserkera z Gurubashi odwołać na moją rękę albo zabić Assassinatem, więc Jest szansa, że wszystkie buffy pójdą się kopać.
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę. Dobrze, dobrze, myśl sobie, nie krępuj się. Coś już chciał z nim robić. No co tam masz?
Tyle możliwości.
Pochwal się. No, Assassinate, czyli właśnie to, o czym mówiłem. Aczkolwiek w sumie dla mnie to nie jest y, zła wiadomość, bo całą turę stracił na to. Dobra, przyzwiemy tygrysa.
Już się robi.
Skoro berserker mi się nie pobafuje, to niech tygrys trochę mnie popilnuje. On akurat ma pięć ataku od razu na dzień dobry, więc źle nie jest. Oprócz tego ma ukrycie, więc od żadnego zaklęcia nie zginie. No co tam masz wali? Tak, to jest tygrys. Mimo że go obserwujesz.
Tyle możliwości.
Tyle możliwości. Straszny myśliciel nam się trafił. Tak, a propos tył kart, który ma mój przeciwnik, to jest właśnie rewers, który się dostawało za sezon majowy.
Moje oczy otwarte.
Całkiem spoko. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Aczkolwiek ja i tak jestem wiernym mojemu rewersowi. Drewnianemu trochę. Dobra, ty giniesz, dobierzemy sobie kartę, zobaczymy co to będzie. Świątynny nadzorca, całkiem spoko. Niech będzie szatkownik.
Już się robi.
Zauważcie, że dzisiaj ani razu się nie pomyliłem, nie powiedziałem szkatownik. Łapka w górę za to. Nie no, żartuję. Ale proszę docenić. Oj! No nie fajnie z jego strony.
O!
Dwa stwory tracimy, dostaliśmy nerubiańskie jajo. Akurat tutaj nie jest to taka zła wiadomość, dlatego że mamy w talii...
Załatwię go na cacy.
Co mamy w talii? Wybrańca Velena, więc będzie jak y, nerubiańskie jajo bafnąć. No okej. O, wewnętrzny żar. Co za niespodzianka. To zrobimy tak. Damy mu bafika. Wewnętrzny żar i niszczymy stwory przeciwnika. Tak, teraz niech mój przeciwnik się nie krępuje. Proszę zniszczyć moje jajo. Zawsze dostanę nerubianina, więc źle nie będzie. <clears throat> Akurat mi się idealnie karty do ręki trafiły. Więc wykaż się, Valeera. I znowu mamy fajną sytuację, mamy więcej kart w dłoni niż mój przeciwnik. Myślałem, że to będzie tania talia, w której będziemy szybko się z kart z dłoni wypłukiwać, a tu się okazuje, że ciągle mam całkiem sporo tych kart w ręce do użycia.
Tyle możliwości.
Może nam się nawet sporo razy uda wygrać tę arenę.
I to nie była taka zła decyzja o tym, żeby tą arenę nagrać. No dajesz, Valeera. Masz pięć kart w dłoni. Nad czym tu się zastanawiać? Tak, na szczęście jesteśmy na planszy, w której przynajmniej coś się da rozwalić, więc możemy coś robić podczas tego, jak mój przeciwnik się pół godziny zastanawia nad każdym zagraniem. Murlok jeden na jeden.
Tarcze w górę!
Okej. Dziwne, ale okej.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Mhm. Dobra, jajka nie zniszczył, to my zrobimy tak. Przyzwiemy nożownika. Teraz tak, ciebie zniszczę. I zrobimy tak. Przyzwiemy podwójnego stwora za pomocą tego. Miejmy nadzieję, że nożownik uderzy właśnie w ten sposób. E, jajkiem zniszczymy nagę. I przyzwiemy kultystę. Może nożownik go zabije, jak będziemy mieli szczęście. No i udało nam się wszystkie stwory mojego przeciwnika zniszczyć. Czyli plan w stu procentach zrealizowany, a nawet więcej, bo zyskaliśmy Nerubianina darmowego. Tak, tak, bij się o moje stwory, nie krępuj się. Dobra, dwadzieścia punktów życia. Za czarnoskrzydłego. Dobra, to zrobimy tak. Bombardier. Niech się przyda. Okej. Przyzwiemy oprócz tego Taunta. A co mi tam? W sumie mogłem najpierw smokiem zaatakować, a potem przyzwać Taunta. Tak to jeden nóż mojego nożownika się poszedł kopać. Ale myślę, że jeden punkt obrażeń w mojej sytuacji nie jest jakimś kluczowym. No i co? O, olejek osełkowy. Tak, ta karta jest dość irytująca na pojedynkach rankingowych, bo często wygrywa właśnie walki łotrzykom, ale nie tym razem. Dobra, dobre zagranie, bądźmy raz uprzejmi dla mojego przeciwnika.
I ty to nazywasz bronią?
Dobra, zakończymy walkę kultystą, tak w sumie bez powodu, po prostu miałem taką ochotę. No i druga z wygrana po naszej stronie. Czyli póki co idzie całkiem spoko, ale tak jak mówię, pierwsi przeciwnicy na arenie zawsze są łatwiejsi od kolejnych, więc zobaczymy, jak nam arena pójdzie w dalszych walkach. No dobra, na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki z Hearthstone'a. Zobaczymy, jak ta arena się dalej potoczy, bo mam mieszane odczucia co do niej. A za oglądanie dzisiejszego odcinka wszystkim jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!